Pięknym jest święty Józef w życiu domowym, bo jaśnieje miłością, wiernością, nie ma tam zazdrości, złych pożądań, zapomnienia o spełnianiu obowiązków, ale jest miłość i pokój ustawiczny. Uczmy się i my od świętego Józefa, jak to trzeba prowadzić to nasze życie domowe. Modlitwa i praca ma je ustawicznie przeplatać. I z jaką dobrocią trzeba rozkazy wydawać wszystkim domownikom i z jaką pilnością trzeba je wykonywać. Prośmy świętego Józefa, aby opiekował się zawsze rodzinami chrześcijańskimi i naśladujmy życie świętego domku w Nazarecie. Chcesz być na bieżąco? Zaobserwuj stronę.